To było jedno z pierwszych szkoleń, które razem organizowaliśmy i jeszcze do tego testowaliśmy nową miejscówkę. Rano dostaję telefon od trenera. Mówi: Kasia, czy jesteś pewna, że ta sala to jest ta sala, którą zamówiłaś? Mówię, no tak, miała być duża sala na pierwszym piętrze. On mówi, no wiesz, no to jest mała sala na parterze i jest dość ciasno. Dojechałam na miejsce po parunastu minutach i rzeczywiście okazało się, że sala jest na tyle mała, że jak przesuwa się krzesło, to uderza się w ścianę. No i niestety w takich warunkach szkolenia zbudowania zespołu prowadzić się nie dało, bo potrzebowaliśmy do tego przestrzeni. No jedynym rozwiązaniem okazało się, według tej pani, że będziemy szkolenie prowadzić na tarasie. Michał, pełen profesjonalizm, mówi, no dobra, no nie mamy wyjścia, bo jest ładna pogoda, właściwie czemu nie? Przenieśliśmy się całym szkoleniem na taras. Widok piękny na jezioro Necko w Augustowie, szumiące sosny. No i właściwie wszystko by było dobrze, no bo pogoda była przyjemna i ciepła, ale te szumienie sosen było coraz bardziej intensywne. Wiatr się zerwał, wszystkie materiały szkoleniowe zaczęły latać po tarasie i po lesie. Michał nawet na chwilę nie przerwał szkolenia. Uczestnicy po prostu przytwierdzali kartki jakimiś <laughs> sposobami do stołów i tak to szkolenie się odbyło w warunkach wietrznych. Całemu zespołowi 4Results życzę, aby każdego dnia był bardziej, abyście nadal inspirowali, motywowali do ciężkiej pracy i poszerzali nasze horyzonty. Abyście nie przestawali ryzykować i testować nowych rozwiązań, bo jak widać, efekty są niesamowite. Bardzo cieszę się, że od kilku lat współpracujemy i mam nadzieję, że nasza wspólna przygoda będzie trwała nadal.